Siemanko, siemanko, witajcie na moim kanale, z tej strony F i witam się z Wami serdecznie. Troszkę przeziębiona i troszkę nie w sosie, bo głowa mnie strasznie boli, zatoki. Ale wzięłam już tabletki i, i mam nadzieję, że zaraz mi przejdzie. Dzieciaki wyszły na dwór, mam nadzieję, że pralka mnie nie zagłusza, bo dzisiaj dzień prania i sprzątania. Ja właśnie ogarniam kuchnię. A zaraz biorę się za pierwszy punkt, który dochodzi do mojego wyzwania, czyli zapisywanie wdzięczności, sukcesów oraz niespodziewajek. Zaraz o tym więcej opowiem. Uff. Mam taki zeszyt, w którym już od jakiegoś czasu zapisuję, za co jestem wdzięczna. I mój nowy nawyk to wpisywać codziennie do tego zeszytu, za co jestem wdzięczna. Trzy rzeczy minimum, można oczywiście więcej. Sukcesy, jakie udało mi się osiągnąć. Mogą być to małe sukcesy, mogą być to większe sukcesy. Oraz takie niespodziewajki w postaci znalezionych pieniędzy, albo postawionej kawy, albo jakiegoś prezentu i koszty, koszt, ile ta dana rzecz kosztuje, albo znaleziona, albo niespodziewany wpływ, będę sobie wpisywała do, do tego notesiku. Ten notes jest właśnie podzielony na takie trzy, trzy strefy, gdzie zapisuję te rzeczy i od dzisiaj rozpoczynam ten nawyk. I jeżeli mi się uda wytrwać trzydzieści dni, no to idę do kina, sześćdziesiąt dni jakaś mała rzecz, a dziewięćdziesiąt dni, no to kupuję sobie coś albo korzystam z jakiejś usługi. A w dzisiejszych czasach mamy zdecydowanie być za co wdzięczni. Na przykład w ostatnim czasie u mnie w bloku szwankuje gorąca woda. Ja uwielbiam gorące prysznice, ale również kąpiele w wannie. Chociaż wiem, że są niezdrowe, ale je uwielbiam, bo one mnie, mnie bardzo odbodźcowują. I w ostatnim czasie właśnie jest problem z tą wodą, że ona nie jest taka gorąca. Przez co doceniam każdy wieczór, kiedy leci ta gorąca woda. A jeszcze jak sobie przypomnę, że moja babcia w dzieciństwie nie miała ciepłej wody i musiała ją grzać, żeby była ciepła na piecu kaflowym, a i tak zazwyczaj myli się w zimnej, to no, czuję ogromną wdzięczność, że w dzisiejszych czasach dostęp do ciepłej wody jest taki, taki powszechny i tak dostępny. Jeżeli chodzi o sukcesy, no to na przykład moim wczorajszym sukcesem jest to, że naprawiłam dziecku łańcuch w rowerze, bo na początku się wystraszyłam, że nie dam rady, ale jednak się udało. I jestem z siebie dumna z tego powodu.
Takie małe sukcesy, a mogą budować poczucie własnej wartości, a to w moim przypadku jest bardzo ważne. Zapisałam już w notatniku wszystko, teraz ogarnę trochę dalszą część mieszkania, teraz łazienki ogarnę i opowiem Wam i, i, i podzielę się odpowiedziami na pytania, które zadałam sobie w poprzednim filmie. Kolejny dzień, kolejne możliwości, a dokładniej to kolejny tydzień, bo dopiero edytując wideo zobaczyłam, jak bardzo byłam chora. Teraz jestem już tylko troszkę chora, jest już dużo lepiej i jestem gotowa nagrać kolejną część tego wideo, którą sobie zaplanowałam. Odpowiadając na pytania, które sobie zadałam w poprzednim odcinku, link gdzieś u góry albo pod spodem w opisie, o ile nie zapomnę dodać, <laughs> to ile pieniędzy potrzebuję, żeby przeżyć w aktualnym mieszkaniu? Aktualne mieszkanie jest stosunkowo drogie, a nawet powiedziałabym, że bardzo drogie, bo obecne mieszkanie kosztuje dwa tysiące pięćset franków. Jest tu pięć i pół pokoja. Pół pokoja jest liczone zawsze jako miejsce, gdzie można postawić stół, e, z krzesłami, czyli taka ala jadalnia. No i to jest to pół pokoja. No zgadza się, właśnie siedzę przy stole z krzesłami. I moim marzeniem jest zostać w tym mieszkaniu, bo ja się dość dobrze w nim czuję. I wyobrażam sobie, że ten piąty pokój, który niebawem się zwolni, mógłby być moją pracownią. Ale żeby to się stało, no to potrzebuję dość dużo kasy. Nebenkosten, czyli koszty dodatkowe za mieszkanie, czyli zużycie wody. A, jeszcze prąd. A, wpisałam sobie, uff, dobra. Wpisałam Nebenkosten. W Nebenkosten jest włączone na woda oraz sprzątanie klatki oraz jakieś tam serwisy dodatkowe. I te Nebenkosten przychodzą raz w roku jako takie uzupełnienie, w sensie jeżeli było za mało płacone, no to trzeba dopłacić, w sensie było więcej tych usług, a jeżeli było mniej, no to wtedy e, chyba nigdy nie wyszło mniej. Zawsze co roku trzeba było dopłacać. No ale mniejsza z tym. Abonament na autobus to dziewięćdziesiąt franków, tam bez paru franków, no ale zaokrąglam w górę. Abonamenty takie różne e, za telefon, za internet, za jakieś aplikacje czy przestrzeń w chmurze, no to sto franków. Krankenkasse, czyli ochrona zdrowia, ubezpieczenie zdrowotne, To tysiąc franków, tak liczę, chociaż może uda się od nowego roku coś tańszego znaleźć, no ale to się będzie liczyło z większą franczyzą, więc coś za coś. A ja dość dużo chodzę po lekarzach, no i zobaczymy, jak będzie możliwość tego, że ktoś, że ktoś, państwo pomoże mi w opłacaniu tych rachunków za zdrowie, bo jest też taka możliwość. Karma dla psa sto franków, na jedzenie tysiąc dwieście w tym momencie liczę i to jest czterdzieści franków na dzień. Jak wiecie, od dłuższego czasu żyję za dwadzieścia franków na dzień i jakoś daję radę. Nie chcę wchodzić teraz dłużej w ten temat. Prąd dwieście franków raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. W zależności jak to będzie tu rozliczane. Dojdzie mi jeszcze kredyt, który nie jest mój i liczę na niego dwieście pięćdziesiąt franków. Um, ale może nie dojdzie. Ale zakładam najgorszy scenariusz, że dojdzie. W takim wypadku potrzebowałabym na przeżycie w tym mieszkaniu pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt. Jest to kupa kasy. I za tyle pieniędzy można swobodnie wyżyć samotnie z dwójką dzieci w pięcio i pół pokojowym mieszkaniu. Oczywiście racjonalny scenariusz jest taki, że szukam mieszkania i zmieniam to mieszkanie na mniejsze. No i prawdopodobnie do tego dojdzie, ale będę robiła dużo, żeby jednak do tego nie doszło. <laughs> Ale bo żeby doszło, ale na takie mieszkanie, które ja chcę, a nie takie, które muszę wziąć. Bo takie, które bym musiała wziąć w tym momencie, to jest trzy pokoje. W związku z tym, że tutaj mieszkania w kantonie Bern są dość małe, znaczy małe. Myślę, że w porównaniu do Polski to nie są małe, bo taki standard na trzy pokoje to jest około siedemdziesiąt metrów, ale te pokoje dziecięce zazwyczaj są i sypialnie są małe względ, i tylko e, salon jest większy, więc e, dzieci musiałyby być osobno. Zresztą ja sobie nie wyobrażam, żeby oni byli w jednym pokoju, bo każdy ma inny sposób funkcjonowania i teraz, gdy mają każdy osobny pokój, to widzę, jak oni dobrze funkcjonują w tym, więc w trzech pokojach ja bym nie miała sypialni, a jak ja bym nie miała sypialni, to nie miałabym swojej przestrzeni, gdzie mogłabym się zaszyć, odprężyć i moją przestrzenią byłaby tak naprawdę, byłby tak naprawdę salon. Oczywiście jest to do zrobienia i w najgorszym scenariuszu, w takim najgorszym, ale nie, chcia-, nie chciałabym, żeby to aż tak źle wybrzmiało, bo jest to gorszy scenariusz niż ten teraz, ale nie jest to zły scenariusz. O, o to mi chodziło, że to nie jest zły scena-, scenariusz, tylko troszkę gorszy niż ten obecny.
Ale zakładamy, że będzie tak jak jest, czyli potrzebuję pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, zaokrąglając w górę, to jest pięć tysięcy siedemset. Kolejne pytanie, ile pieniędzy chciałabym mieć, żeby żyć i funkcjonować spokojnie? To potrzebowałabym e, tak naprawdę tysiąc trzysta franków więcej. siedem tysięcy sprawiłoby, na miesiąc oczywiście, sprawiłoby, że żyłabym na obecnym poziomie, w sensie lepiej niż na obecnym poziomie, bo miałabym więcej <laughs> pieniędzy na jedzenie, ale miałabym też pieniądze na atrakcje dla dzieci, na jakieś wycieczki, jeszcze na pewno z tego bym coś zaoszczędziła, a także mogłabym zapewnić psu ubezpieczenie zdrowotne, bo w tym momencie jest Niame bez ubezpieczenia, Niame jest bez ubezpieczenia zdrowotnego, co oznacza, że w momencie, gdy zachoruję, to muszę pokryć w całości koszty leczenia. Dlatego w tym momencie tak naprawdę jestem cały czas w stresie, żeby mój psiak trzynastoletni nie zachorował, bo nie będzie mnie stać na jej leczenie. A przejdźmy teraz do tego, w jaki sposób chcę zacząć zarabiać te swoje tysiące. Pierwsze, co aktualnie robię, to jest praca charytatywna. I o ile, że jest to praca charytatywna, to ja będę dostawała za nie wynagrodzenie. Nie jest to wiele, ale zawsze coś tam skapnie i dołoży się do tej sumy. I ta praca w tym momencie jest e, pewna do stycznia, a od stycznia rozpoczynam pracę, o, dokładnie od szóstego stycznia rozpoczynam pracę i rozpoczynam od dwudziestu procent, a będzie ona potem rozszerzana w ciągu trzech miesięcy do pięćdziesięciu procent, czyli docelowo będę pracowała pięćdziesiąt procent na etat, na połowę etatu będę pracowała, więc już się nie mogę doczekać. A póki co, co jeszcze mogę robić? To sprzedaż ubrań, tych, które mam po dzieciach. Niektóre rzeczy mają, są naprawdę bardzo dobrej jakości i nie wyobrażam sobie, że miałabym je oddać komuś za darmo, albo na przykład mam dwie chusty, w których nosiłam dzieci, albo nosidełka z tuli i nie wyobrażam sobie dać ich komuś za darmo, chociaż e, gdybym kogoś znała, że wiem, że ktoś by z nich korzystał, to oddałabym. No może nawet za symboliczne, jakieś dziesięć dwadzieścia franków, no ale w mojej, mojej sytuacji każda, każdy frank jest na wagę złota, więc będę sobie je po prostu sprzedawała. E, Następnie mój plan jest taki, żeby chodzić po second handach i szukać dobrej jakości ubrań i je tutaj sprzedawać.
Niestety nie mamy Vinted, nad czym bardzo ubolewam, ale są jakieś inne, inne strony online, jest Ricaro, jest Marketplace z Facebooka, co nie jest mi na rękę, bo ja na Facebooka nie lubię wchodzić, no ale no, będę się musiała zmusić. Chcąc, nie chcąc, będę musiała się zmusić. Następna opcja to postaw mi kawę, którą będę reklamowała, która będzie, jest pod spodem już w opisie od jakiegoś czasu, ale w ogóle o niej nie mówię. W ogóle ja mam, w ogóle, w ogóle, w ogóle to ja wiem, że mam problem ze sprzedażą, no ale to już o tym mówiłam, że nie, nie cenię wartości siebie. <laughs> Jezus, jak ja mówię, że nie czuję swojej wartości i przez to mam problem z reklamowaniem siebie. No ale będę miała za cel w każdym filmiku powiedzieć, że pod spodem jest taka możliwość, że jeżeli podobają Ci się moje filmy, to możesz mi postawić kawę, soczek, herbatkę, dowoli, na co masz tylko ochotę. I, i tak, <laughs> bo teraz jeszcze pomyślałam o jeszcze jednym portfelu, o za dużo myśli, za wolny język. Pomyślałam o portalu, który również jest taki donatowy i nazywa się coffee kropka com, że miałam go sprawdzić, ale zapomniałam. <laughs> coffee kropka com. Dobrze. Następna opcja to jest ta, o której mówiły mi dziewczyny w klinice. To malowanie obrazów i malowanie kamieni. No, <laughs> widać, jaki mam do tego stosunek. Co nie zmienia faktu, że bardzo bym chciała. Nawet mam pomysł na pierwsze dwa obrazy, który mi siedzi tak mocno, że jeżeli go nie zrobię, to będę wściekła na siebie. I plan jest taki, że jeżeli dzisiaj się wyrobię, bo dzisiaj mam plan, żeby iść do second handu. W ogóle ja w Szwajcarii nigdy nie byłam w second handzie. To jest mój taki cel ten tygodniowy, żeby iść do second handu. Oczywiście z, z, <laughs> oczywiście z powodu mojej fobii społecznej, jakichś lęków. Więc dzisiaj idę do second handu. Już mam sprawdzone, że otwierają o trzynastej i na trzynastą tam idę, czyli za czterdzieści minut. Teraz nagrywam wideo, nie mam czasu, żeby o tym myśleć i za dziesięć idę na autobus i jadę, czy tam równo o trzynastej wyjdę i jadę autobusem do tego miejsca, gdzie to jest. I w następnym wideo Wam dam znać, jak było <laughs> i czy coś znalazłam. A muszę coś kupić, bo muszę rozmienić dwadzieścia franków, bo jutro muszę dać pięć franka, pięć wolniej, pięć franków dziecku na teatr. Także tak. No i jeżeli dobrze pójdzie, to chcę odpalać streamy. Tylko jeszcze nie wiem, jak je ustawię i w ogóle mam, ale to jest kwestia próbowania, prób i błędów, gdzie będę malowała po prostu, tworzyła różne rzeczy. Będę słuchała i sobie komentowała, może z Waszym udziałem, jakieś aktualne rzeczy, które się dzieją w internecie, a które i tak ja oglądam, i tak je słucham, i które lubię komentować, a tak naprawdę nie mam gdzie ich komentować. Więc myślę, że to będzie dobre miejsce podczas takich kreatywnych streamów. Może kogoś z Was również zachęcę, żeby stworzyć coś kreatywnego. I na tych streamach mogą być włączone donaty. Nawet już mam, jestem zameldowana w jednym miejscu, <laughs> gdzie te donaty można zrobić, ale muszę robić streamy przez O B S-a. A to wymaga ode mnie znowu jakiś tam milion ustawień. Już ostatnio próbowałam z O B S-em i dałam radę, ale nie podpina, nie podpinałam donate'ów. Chociaż mam chyba je podpięte, ale ich nie udostępniałam. Nie, nie, nieważne. W każdym bądź razie jest to również kolejny pomysł, który mogę realizować tu i teraz, a także tworzenie rzeźb z kamienia. Wow, wow, wow. Ja tutaj zaczęłam pewną rzeźbę, ale jej nie skończyłam jeszcze. Mam specjalny kamień, już wiem bardzo wiele na temat tego, jak rzeźbi się kamienie. No i pomyślałam, że jak wychodzę gdzieś z dziećmi, żeby sobie nie robić syfu w mieszkaniu oczywiście, <laughs> bo to robi dużo syfu, to mogę sobie zabrać sprzęcik, on nie jest duży, i takie kamienie sobie rzeźbić na dworze. I to jest mój plan na tu i teraz. Co mogę robić i jakie mam zasoby w tym momencie. O tym, co chciałabym robić, jakie mam plany, opowiem teraz. Docelowo to wyobrażam sobie to tak, że mój kanał na YouTubie rozwija się w szalonym tempie. Oczywiście wink wink, <laughs> żeby nie było. Pojawiają się jakieś pierwsze reklamy, w sensie dochody z reklam z YouTube'a. Jakieś wsparcie się pojawia, bo oczywiście w planie jest, że docelowo wink wink, tak jak Wardęga będę ukrywała swoje live'y i będą tylko one dostępne po wpłacie, za wpłaceniu, po opłaceniu wsparcia. No a może się pojawią jakieś współprace i do tego będę musiała rozwijać swojego Instagrama, bo chciałabym, żeby mój Instagram Ev Ka to ja, tak się mu nazywa mój profil obecnie, po zmianie nazwy, żeby ten Instagram i TikTok był bardziej o, ty, o, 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 o tym. Był po pierwsze po niemiecku albo po angielsku. Zastanawiam się jeszcze po jakiemu. I żeby pokazywał on proces tworzenia tych rzeczy, jakie, jak one powstają. W sensie taki reklamowy. No i może wtedy spadną jakieś współprace takie związane z około plastycznymi rzeczami. Ale to jest jeżeli chodzi o, o to, co na kiedyś. No i mam taki plan, który próbuję wdrożyć do życia od dziesięciu lat, jak nie więcej, żeby nauczyć się robić na drutach i szydełkować.
Ale to na kiedyś. W sensie jak będę już miała przestrzeń, będę już pewna do tego, gdzie będę mieszkać, to wtedy będę miała przestrzeń w głowie na to, żeby nauczyć się szydełkowania i robienia na drutach, bo marzy mi się robienie swetrów na drutach, ale nie takich zwykłych sweterków, tylko ja mam wizję w mojej głowie. I chciałabym ją zrealizować. Po prostu. Tak po prostu. Poćwiczyć, porobić i zobaczyć, jak mi to wyjdzie. Ale o tym za x lat, a może za x miesięcy. Zobaczymy. W poprzednim wideo opowiadałam Wam o progach zarobkowych, za które będę się nagradzała. Ale stwierdziłam, że to nie ma zbytnio sensu, ponieważ po głębszym przemyśleniu chciałabym wdrożyć podział pieniędzy według Eckera. I polega on na tym, że dochody będę dzieliła na sześć kopert. Pierwsza koperta to są inwestycje, druga długoterminowe oszczędności, trzecia to rozrywka, przyjemności, czwarta edukacja, rozwój, piąta prezenty, potrzeby bliskich oraz cele charytatywne, a szósta koperta to bieżące wydatki, opłaty stałe tak zwane. I każdy przychód będę chciała tak rozliczać. I tu jest pytanie, poradźcie, jak wy to widzicie, jak to najlepiej zrobić. Czy dzielić tak każdy najmniejszy przychód, który będę mieć, na przykład, no, co wydaje się chyba trochę bez sensu, e, że sprzedam jedną rzecz, zarobię pięć franków i te pięć franków będę rozdzielała. Czy gdy będzie to jakaś stała suma, na przykład każde sto franków będę rozdzielała na te słoiki, czy może robić to tygodniowo, a może miesięcznie. Dajcie znać w komentarzu, jak wy byście zrobili na moim miejscu, bo ja jeszcze w tym momencie nie wiem, <laughs> nie mam zielonego pojęcia. I tak, pierwszy tydzień minął mi na tym, że chorowałam. W końcu teraz jestem już w stu procentach, w stu procentach, w osiemdziesięciu procentach zdrowa i jestem w stanie ruszyć z tematami. Dzisiaj idę do second handu i mam już naszykowane ubrania zimowe, które muszę przejrzeć od dzieci. Oczywiście moje też w sumie, ale moich się nie chcę pozbywać, bo wierzę w to, że kiedyś w końcu schudnę. Naprawdę, ja w to wierzę. I muszę sobie je przejrzeć, muszę przejrzeć je z dzieciakami, poprzymierzać i będę już je wystawiała w najbliższym czasie. Także dajcie znać, jak Wy widzicie to mój plan aktualny oraz jeżeli macie jakieś pomysły do tego, w jaki sposób się rozliczać sama ze sobą, to również dajcie znać. A także jeżeli macie jakiekolwiek uwagi lub propozycje, sugestie, piszcie w komentarzach. A tymczasem żegnam się z Wami i do następnego. Ciao, ciao!